Koleszkowcy, sezon czwarty.
Hey! These I call frog mobiles.
Oto nasze kozłowozy.
Everybody has played a game of leapfrogs.
Każdy kiedyś bawił się w skakanie przez kozła. Dziś udowodnimy, że można to również robić z samochodami.
And normally it goes like this. But today we're gonna prove you that it is possible even with cars.
Kozłowozy. HP, za mną!
3, 2, 1, go!
Dobra, nadjeżdża.
Oh, it's not working!
Nie działa.
You broke your car?
Zepsułeś auto?
It's a one leap wonder!
To wózek na jeden skok.
Just like my car!
Tak jak mój.
The platform is supposed to be the solution for traffic jams.
To miało być rozwiązanie dla ulicznych korków.
You can only pass one car with this.
Tyle, że w taki sposób da się wyprzedzić tylko jedno auto.
This really proves that in theory it works perfectly, but in real life, not that well.
W teorii rewelacja, ale w praktyce już niekoniecznie.
Like so many other things we do.
Jak zwykle, jesteśmy mistrzami teoretycznych rozwiązań.
Works so much better in theater.
W tym odcinku
We have arrived to USA to do a promotional tour in Hollywood.
przylecieliśmy do Hollywood na promocyjne tournée.
Get back to your country. We will visit radio shows, TV shows, and in the end, we will attend the MTV Music Awards.
Wracajcie do swojego kraju. Wystąpimy w radiu, telewizji oraz na gali MTV Music Awards. Koleszkowcy w Ameryce. Przylot.
Jesteśmy w Ameryce.
Finally we
Nareszcie.
Here we come, Hollywood.
Hollywood, przybywamy.
America.
Stany już nigdy nie będą takie same.
It's a land of opportunities. Where's the limousine?
Kraina wielkich możliwości, gdzie limuzyna?
You say you come to Hollywood, you get that.
Przecież podstawiają je wszystkim, którzy jadą do Hollywood.
Let's just take a cab.
Weźmy taryfę.
From Finland.
Jesteśmy z Finlandii.
Welcome to Los Angeles.
Witam.
No, you cannot.
Nie, to się nie zmieści.
It was like this all the way.
Zmieści.
Yeah, let's try it back.
To może na tylnym siedzeniu.
We can fit.
Damy radę.
Take that end. This is like giving birth.
To coś jak poród.
Can we drive like this?
Możemy z tym jechać?
No, we can't.
Nie.
In Finland we can.
W Finlandii byśmy mogli, ale...
But
No i dało się.
Never give up.
Now this is what I'm talking about.
Proszę, elektryczne szyby.
So, do you know who we are?
Czy pan wie, kim jesteśmy?
not really, but famous people?
Nie bardzo. Jakimiś sławami?
Oh, so you know us.
Ach tak, powiedział, że jesteśmy sławni.
Hey, he said we're famous.
Where are you going to Hollywood?
Dokąd w Hollywood?
He said Hollywood, Hollywood.
Po prostu tam.
I thought that was a one place.
To chyba jakaś miejscówka.
The Hollywood is some city.
Hollywood to miasto.
Oh, I thought all the famous people go to
A ja myślałem, że jakieś miejsce.
Oh, you want?
Hollywood, that it's a place. I think I left my...
Oh, you got my time, man. You wasting my time now.
Marnuję przez was czas.
Now that we are famous, can we drive this taxi?
Możemy pokierować?
No, man.
Nie.
I'm cracked up. Hey, I'm telling you, man.
Powiedziałem.
Sit. I'm gonna drop you off here. You're gonna get out my cab right now.
Wysadzam was. Tu i teraz.
<laughs> Get back to your country.
Wracajcie do swojego kraju. Źli święci Mikołaje w Hollywood. Cholera.
Now we actually know what it feels like to be famous.
Już wiemy, jak to jest być sławnym.
Santa Claus has to be the biggest celebrity in the world.
Święty Mikołaj to największy celebryta świata.
All the kids are like,
Dzieciaki często chcą dostać rower.
I want a bicycle.
Nie ma mowy.
You're out of my list. <laughs>
Początek emocji.
Going to Warner.
Jedziemy do Warnera.
And it's 5 o'clock in the morning.
Jest 5 rano.
We're gonna do the first radio interviews on this trip.
Przed nami pierwszy wywiad radiowy.
Yeah, it's starting to happen.
Nareszcie coś się wydarzy.
When we're finally gonna make it here,
Co sobie kupisz, jak już zostaniemy sławni?
I'm gonna buy a new truck.
Nowy traktor. Najlepiej Johna Deere.
Probably a John Deere. It's pretty good.
To dobre maszyny.
Rhino Records.
We're at the Rhino Records doing radio interviews.
Będziemy się udzielać w radiu.
Yeah, it's the Dudesons here.
Tu koleszkowcy, goście z zakoła podbiegunowego.
Yeah, all the way from the Arctic Circle.
Ilu wywiadów udzieliłeś?
I don't know, Jarppi does the counting, so he always says 9.
Jarpi jak zwykle naliczył 9.
For some reason.
Jarppi's office? No, no, no.
Biuro Jarpiego.
No.
Nie.
100 billion is not enough.
100 miliardów to za mało.
Double it!
Podwójcie kwotę.
Rock on. Bye.
Na razie.
Yeah, I was Kansas City.
Dzwonili z Kansas City. Powiedzcie słuchaczom, kim są koleszkowcy. Ilu was jest?
There's 4 dudes and 1 pig.
4 plus 1 transseksualna świnia o imieniu Britney.
His name is Britney. It's actually a transsexual pig.
Yeah,
Jest naszym mózgiem i wizerunkiem.
the looks of the group.
Stacja satyryczna.
Some ass today.
Dziś kogoś złoję. Powitajmy fińską ekipę. Oto koleszkowcy. Najbardziej odjazdowa rzecz, jaką zrobiłeś?
I think the stupidest thing I've done is when I put my testicles into a mousetrap.
Wcisnąłem sobie jaja do pułapki na myszy.
K-Rock.
K-Rock to najbardziej wypasiona
Morning show in LA.
Była pierwszą rzeczą, jaką usłyszał Armstrong po wylądowaniu na Marsie.
Armstrong landed in Mars, the first thing he heard over there was K-Rock.
Stacja K-Rock.
Please welcome, ladies and gentlemen, the Dudesons.
Są z nami koleszkowcy. Jak straciłeś kciuka?
How did you lose the thumb?
Actually, it was a bear attack back in Finland.
Napadł mnie niedźwiedź.
Oh, stop it.
Przestań.
Yeah, and it bit my thumb off.
Serio, odgryzł mi kciuka.
I guess the bears in Finland have a Mike Tyson complex.
Miał kompleks Mike'a Tysona. Gdy przegrywał, zaczynał gryźć.
<laughs> Whenever they are losing, they start biting.
You guys are going to do some things here for us, right?
Coś nam pokażecie?
Yeah, we have a couple of things.
Pewnie.
You know human dartboard? Oh yeah.
Obok mnie siedzi człowiek tarcza.
He's sitting next to me right here.
5 feet, 6 feet, 9 feet. Wow.
He's gonna bare his stomach.
Uwaga, bo odsłoni brzuch.
Dart.
Show it to him.
Okay, that one's stuck.
Wbiła się.
Those are the dirtiest darts I've ever seen.
To najbrudniejsze rzutki, jakie w życiu widziałem.
You guys are insane, and your show is awesome.
Jesteście super i macie fantastyczny show.
Dudesons, thanks for coming in, guys.
Dzięki za przybycie.
Yeah, bye.
Już na galę latynoskich MTV Music Awards. Guadalajara, Meksyk.
We're in Mexico
Jesteśmy w Guadalajarze.
and we're here to host the Latin American Music Awards.
Poprowadzimy galę latynoskich MTV Music Awards.
Los Premios, MTV Latin America.
Ay, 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 ay! Yeah, our show's been here on MTV for 2 seasons now, and they actually flew our asses in a first class <laughs> to Closed the goddamn thing!
Od 2 lat puszczają tu nasz program. Sami nas zaprosili i zapłacili za lot pierwszą klasą.
I'm really excited because Metallica is playing.
Jestem przejęty, bo zagra Metallica.
We're gonna hopefully see Gene Simmons.
Oprócz tego zobaczymy Gene'a Simmonsa i Flavor
And Tila Tequila.
oraz Tile Tequila i Świętego Mikołaja.
And Santa Claus himself.
And Santa Claus. I'm gonna get my Santa Claus suit because today we're bringing Christmas to Mexico.
Właśnie. Idę się przebrać, bo sprowadzamy tu dziś Boże Narodzenie. I oto jesteśmy.
And we're about to rock this place.
Ożywimy tę miejscówkę.
I'm the surprise for Gene Simmons.
Jestem niespodzianką dla Gene'a Simmonsa.
I'm gonna give Gene a little present.
Dam Gene'owi drobny podarunek.
He's been bragging about how many women he's been with in his life, but he's never seen a Finnish man.
Chwalił się z iloma to był kobietami, ale nigdy nie widział prawdziwego Fina.
All right, Gene.
Dobra, Gene?
We just did the red carpet and the audience is
Fani kompletnie świrują.
This Santa Claus is gonna run out of presents.
Mikołajowi skończą się prezenty.
Now it's all about the show.
A teraz show. Koleszkowcy klip na galę MTV.
We've heard that in Mexico, mariachis carry guitar cases full of guns.
Słyszeliśmy, że meksykańscy mariachi noszą w futerale na gitarę karabiny.
Well, this is mine.
No więc proszę.
Jesteśmy koleszkowcy, pochodzimy z Finlandii. Pora rozkołysać tę budę. Guadalajara czeka na rock'n'rolla.
Now that we've taken over North and South America, it's pretty good to go back to Finland.
Jako że podbiliśmy Amerykę Północną i Południową, czas wracać do Finlandii.
All those tacos and tortillas and enchiladas, I've had enough.
Mam dosyć taco, tortilli i enchilady. Wracamy do ojczyzny.
Going back to Finland.
For some ruisleipä.
Do naszego pieczywka.
For some ruisleipä.
Właśnie.
But it was good.
Ale było nieźle.
It was good. They treated us well. Thank you very much.
Dobrze nas ugościli, ale koniec. Król opuścił budynek.
King has left the building.
W następnym odcinku.
Last summer, Jukka destroyed our sauna, so it's time to build us a new one.
Zeszłego lata Jukka zniszczył naszą saunę, więc trzeba zbudować nową.
Just to keep us entertained, we're going back to basics with snowboards, cars, and bikes.
Poza tym wrócimy do podstaw. Będą snowboardy, wózki i rowery. Nasza sauna płonie. Odcinek 6. Powrót do podstaw.
We've heard that Mexican piñatas are full of candy.
Słyszeliśmy, że meksykańskie piniaty są pełne słodyczy. A co jest w środku fina?
Now let's see what's inside the Finnish human piñata. Whee!
To nie słodycze. Ta piniata jest przeterminowana.
I think this piñata's out of date.
Nie jestem piniatą.
I'm not a